W roli lekarki czuję się w sumie tak jak w każdej innej roli, <laughs> która mi się podoba, bo z założenia gram te role, które mi się podobają. To wymaga trochę więcej pracy ode mnie niż inne role, ponieważ posługuję się dosyć specyficznym językiem, który jest dla mnie osobiście jako aktorki trudny, bo nie używam go na co dzień. W związku z czym, kiedy gram inne postacie, to zazwyczaj wystarczy mi dzień wcześniej sobie przeczytać i uczę się już tekstu na planie i nie ma problemu. A tutaj muszę się uczyć wcześniej, bo wchodzą w grę nazwy leków, jakieś skomplikowane sytuacje, więc muszę się tego uczyć dużo wcześniej. Jeżeli coś jest bardzo trudne, to <laughs> zawsze operator może się skupić na naszym wyrazie twarzy i myślę, że to nas niejednokrotnie ratuje. Była taka scena, kiedy razem z Asią i z Jolą, zdaje się, podawałyśmy jakieś leki, sprawdzałyśmy wyniki pacjentki, która um, zasłabła na korytarzu na sorze. No i musiałyśmy to powtarzać, ponieważ Jola źle zmierzyła <laughs> cukier. Ja zrobiłam zastrzyk pod pachę zamiast w mięsień, więc początki były trudne, ale teraz z czasem już jesteśmy na tym planie przez parę ładnych miesięcy. Jest coraz lepiej i myślę, że będziemy wypadać coraz bardziej profesjonalnie. Była jedna fantastyczna sytuacja, kiedy mały chłopczyk grający naszego pacjenta no, był wwożony na noszach na S O R i tak się wyluzował, tak mu było tam fajnie, że zasnął podczas kręcenia i zorientowaliśmy się dopiero, kiedy była chwila na jego kwestię. No i co było robić? Nie chciał się obudzić, było mu ciepło, było mu dobrze, trzeba było poczekać. Cały plan czekał, aż się chłopak wyspał. I to była taka, taka sytuacja, która dowodzi, że planem zawsze rządzą dzieci.
A czy masz też takie wrażenie, że dzięki temu, że pracujesz w tym serialu, potrafiłabyś teraz zrobić coś więcej, jeżeli chodzi, nie wiem, o udzielenie pierwszej pomocy?
Mm. Możliwe, że z większą pewnością wykonywałabym te, ten masaż serca, bo no po prostu zostałam przeszkolona na, na fantomie, w jaki sposób mam to robić. Niewykluczone też, że potrafiłabym z-, z-, zrobić szew na skórze, bo tego też się uczyłam na takim fantomowym fragmencie ciała, <laughs> ale nie chciałabym tego robić. <laughs> Więc mam nadzieję, że życie mnie nie przetestuje w tej materii.